Pole powierzchni sześcianu wynosi 384 cm2. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Przekątna tego sześcianu ma długość A, B, C i D. Zaczynamy od tego, co jest podane. Pole całkowite sześcianu 384, natomiast na pole całkowite wchodzi 6 identycznych ścian, które są kwadratami, czyli 6a kwadrat. Zatem jeżeli to porównamy, uzyskamy 6a kwadrat to jest 384. Podzielę teraz przez 6, czyli a kwadrat wyniesie 384 na 6 to będzie 64. Pytanie, jaka długość podniesiona do kwadratu daje 64? Oczywiście tą wielkością jest wielkość dodatnia 8 cm. Mamy długość krawędzi sześcianu. Natomiast polecenie mówi o przekątnej tego sześcianu. Wzór na przekątną sześcianu można znaleźć albo wyznaczyć odpowiednich trójkątów prostokątnych. Przekątna sześcianu to jest a pierwiastek z 3. Jeżeli wstawimy, to ta przekątna to jest 8 pierwiastków 3 cm i to jest koniec zadania. Poszukajmy prawidłowej odpowiedzi. Prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź B.